Okej, dobra, jesteśmy impostorem. Jakby co? Dobra, e, więc zaczynamy. Kurde, dobra. Polecę sobie pokę. Mam nadzieję, mam nadzieję, że wziął od kogoś tego morfa. Będzie fejkował skana, dobra. Ja polecę sobie, dobra, mam pomysł. Komsy. Dobra, nie naprawili to. Mam pomysł, zamknę ich w elektrykalu. Mam nadzieję, że tam się coś zaraz stanie. Że będzie można kogoś... O kurde, no to ten. Yy, Trudy. Co ty planujesz? Fejkowanie. Fajnie, gdybym wyłączył światła. Potem mógłbym go ciachnąć. Dobra, mam pomysł. Najwyżej szybko naprawiam. No, wiedziałam, że naprawiam to szybko. No to ten. No to jest trochę słabo, bo to znaczy, że mam engineera. Czyli, że tak słabo będzie można zabijać na reaktorę. Fajnie, że engineer... No i dostałam transporta idealnie. Tak niewiele brakowało. Kurde. No to był hit. Tak, tak niewiele brakowało.
Hmm. Nie wytłumaczysz się z tego, prawda?
Czemu ja? Co?
Ok, ok.
To ja, no to to na pewno nie mógł Jigglypuff, bo biegałem za nim całą
Ej, mam, mam bardzo... Uzasadnij, co widziałeś.
Mam bardzo ważną rzecz do powiedzenia.
Jednego będzie trudno.
Ale teraz
Stop, dobra, y, okej, bo...
Bardzo ważną rzecz, która może wpłynąć na część dalszej rozgrywki.
No
Dobra, bo ja jest y, ciało w specimenie, ja widziałem...
Dobra, Riot Rudy albo Xelotl są, e, są źli.
Ja nic nie rozumiem.
Ja nic nie rozumiem, co on gada.
Nie, on brzmi, jakby był w pralce.
Ciało w specimenie.
kitu, bez
Znowu w pralkę.
Ciało w specimenie i uciekał tam jakiś niebieski cholera. Najpierw...
To nie
No, dużo mamy, niebies... dużo mamy niebieskich seks.
Nie, to
Trzy mamy, ró- mamy cztery różne niebieskie.
To nie Xelotl na pewno.
Są. No cztery są.
Mnie nie było w specimenie, bo mnie transporter wytepał.
Nie, czekaj, to Poke.
To był Poke, ty! To był Poke.
Tak,
No, Poke. Ej,
się
Ale
Skip! Tradycja pierwszej rundy skip! Tradycja pierwszej rundy skip!
Wypierdalaj z tą tradycją.
Ja generalnie powiem, że Jigglypuff jest
Fajna tradycja, która została wprowadzona jakieś, nie wiem ile czasu temu.
Ja, ja chciałem
Nie ma, nie ma czegoś takiego jak tradycja, po prostu nie chcemy wywalić
To tradycję w ogóle, czy to nazywasz nieźle.
Ja, ja chcę oczyścić dużo osób.
Dobra,
No to, to oczywiście po kolei.
zaczynam.
Xelotl, M-Lord, ja jestem, Jigglypuff, Kari.
No na podstawie czego ich oczyszczasz?
E, No ja generalnie nagrałem całą rundę z Jigglypuffem.
Dobra.
Okej, ale na nic nie zmienia.
Potwierdzam.
Zagłosował.
To nic nie zmienia, bo poszedł jeden kill. Dalej możesz być
Skip, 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 skip.
Mogę być.
Zresztą mogę
Majer w P W, zobacz.
mojej roli.
Muszę.
Wnuku, wnuku, zamkniesz mordę. Po pierwsze, nikt, nikt, nikt cię nie rozumie, po drugie, mówisz jak inni mówią. I po trzecie, wprowadzasz mega chaos.
Dobra, skip me.
Muszę skipuj.
E,
Nie mogę, bo mi się gra ścięła.
Aha.
O, ja, ja też tak miałem.
Aha.
Widocznie będzie trzeba go skikować. Zakładam się, że go skikują.
Czekamy.
Możemy poczekać te osiemdziesiąt sekund.
No poczekamy. No więc
Super. O nie.
A, chyba wywaliło kogoś.
ja wam tutaj dam cięcie. I jak będzie runda, to wam po prostu
Majer.
Ale tak, no poke...
pokażę.
Bruch.
Dobra.
Aha. E, Prosecutor, super.
Zaczyna się znowu runda.
A.
Dobra, jest znowu runda. Jeden impost. Jestem jedynym impostorem, dobra. On mi włącza tutaj sabotaże, zarąbiście, dobra. Engineer nie marnuje. To, aha, no to jest engineer, fajny engineer. Będzie trzeba od razu się go pozbyć. Tylko nie wiem, kto to jest, szkoda, że nie mam double shota. Dobra. Będę, muszę w- zwentować. Kurde. Jeśli będę mógł kogoś zabić. Na razie to zostanę i po prostu będę... Zostawiam go tam na razie. I zwentuję sobie.
E, gitara była.
Nie byłam ja. Ja szłam
Chicken.
No, Chicken jeszcze tam był, widziałem go.
Bo ja mam ktoś tam
Oni byli wyszli trochę słabo zrobiłem.
Gitara.
No generalnie w, ki- e, w większością lobby byliśmy po lewej stronie mapy.
Byłem przez chwilę akurat tam. No większość była po lewej, więc możemy to jakoś łatwo wyklirować, bo chciała chyba są
Teraz.
Tak.
świeże, jeśli się nie mylę.
No tak, ma, ma przynajmniej pięć sekund.
Tachnar.
A gdzie byłeś?
No w dwa, a potem przybi- przybiegałem ob- pod dołem komsami. Ja, ja teraz chcę napisać, kto był, po- kto mówił, że był po lewej.
Ninja.
Ja tam byłem, tak, pod końcami.
Był z nami czy nie?
Ninja był z nami.
No, muszę wziąć admina.
Ja istnieje był.
Tak, był też.
Tak, ja byłem.
Xelotl.
Nie był chyba.
E, admin, admin. Ja byłem w adminie.
No, ciało jest w labie, dobrze mówię?
Tak, na samym początku.
Emlord był czy nie?
Why you bully me?
E, Emlord z nami?
Znaczy nie, czekaj, w sensie gdzie?
Nie wiem.
Że mogłem
Po lewej stronie mapy.
Chyba był.
Tam pod komsami gdzieś niedaleko.
Był chyba.
No, znaczy byłem pod konsami, ale aktualnie jestem nad oficem.
Dobra, jeśli naprawiam szybko reaktor,
No dobra.
A, no, był, ale ten poszedł.
to znaczy, że...
Kitara była, ja byłem, czyli zostaje nam Xelor. Dobrze mówię? Riot i Wózek. Te trzy osoby nie były z nami.
Ja bym-
E, poczekaj, to tam jest węd przecież do laba.
Eee, Xelot, o Xelotu i wózku, o Xelotu i wózku nic tak naprawdę nie wiemy, jedynie.
E, no, ja w ogóle nie...
tak, ale nie, Xelot mógł być to, bo z we- węd z admina jest do laba.
Y, ja, ja w ogóle nie, nie widziałam wózka przez te, przez dwie rundy.
Jego tam chyba przez ułamek sekundy gdzieś tam zauważyłem.
Znaczy, Czy ja, ja jedyne kogo nie widziałem, to tam wózka, tam ten Igli mi tam coś prześmignął, to tam mogę to policzyć, nie policzyć tego właściwie i ja istnieje coś tam, coś tam chyba też nie widziałem.
Słabo.
No i Xelota też w ogóle nie widziałem.
Słaba
Też to widziałem.
No to mógł być Xel, no to uważajmy na Xelota, bo węd z admina.
Słaba sytuacja.
Bo ja, a, a padły teraz ile? Dwa, dwa ciała padły? Czy ile?
E, jedno, bo p, Majera wywaliło.
A. A.
Ja, ja wiem, kto jest.
Dobra, ja dam skipa.
Mam trzeci level. Xelot, Emlord i Ninja Eye.
A to ja ci powiem tyle. Na, kiedy po pokę wyleciał, powiedziałem, je, powiedziałem dwa słowa.
Tak, muszę sprawdzić, czy jest dalej engine. Zamknę to i włączę komps. Zobaczmy, czy ten. Uwaga. Zanim ktoś podejdzie. Zanim ktoś podejdzie, nie widzę. Dobra, engi- czy zrobiłem enginera. Będzie dobrze.
Będzie dobrze.
Zamknąć electrical. Gdzie co jest? Ale on tu nie... Co jest? Pet się pojawił? Dobra.
Jest Pestilensem. Wózek ma, ma, ma Pestilensa.
E, no wózek musi być Pestilence.
Ale on się wywalił.
Wózek ma Pestilensa.
E, poczekajcie, dobra, poczekajcie, mogę coś powiedzieć? E, generalnie to musi być Pestilence, bo Jigglypuff był szeryfem, bo miałem Guardian Angela.
Musi być. Mam taki
Tak, dobra, a ja, a ja, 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 ja powiem tyle.
Czekajcie chwilę, czekajcie chwilę.
Tak zwany, no to jest tak zwany cynk, że jest no, na- taki neutral clean, który lubi przedłużać, czyli to jest albo Arsonist,
Ja powiem tyle.
A.
albo Pestilence, to to bardziej Pestilence mi pasuje.
To jest Pestilence, wiecie czemu?
No to jest na stówę.
Dajcie wóz, wózek niech powie.
Wózek, y, o, on się dopiero...
E, on ma mikrofon, dajcie wózkowi się powiedzieć.
Nie, dobra, wywalcie się, nie. Riot, powiem jedno, Riot.
Dobra.
No to nieźle.
No bo tak szczerze to on powinien mówić, jak on zgłosił, a nie wy go
No, E, generalnie Poczekajcie, generalnie Jigglypuff miał szeryfa.
Dobrze, że go nie strzeliłem.
Serio?
Tak.
Ja nie
Kurde.
Nieźle. Ciekawe, a kogo w ogóle? A, pewnie.
Dobra. Mm. No to, będzie- no to jest fajnie. Kurde. Impostor mi daje random sabotaże. Zamyka mi cały czas drzwi. Słabo. Idę sobie o trudnym.
Światło. Znaczy komsy. To mi włączył, czy jak... Czekaj, jakieś no światło. To mi gość komsy włączył. A, transporter. Fajnie, transporter. No mi zamyka drzwi przed nosem. Nie chcę na razie dragować ciała. W sumie? Dobra, nie.
Ciało w O dwa i ktoś... E, ciało Emeralda e, da w O dwa. E, kto, ktoś tam jeszcze był.
O, proszę bardzo, crewmate.
Ej, chyba wiecie co, bo wózek chyba...
E, poczekajcie, generalnie tak. E, Trenchard, ty byłeś teraz e, w specimenie?
E, tak, byłem w specimenie i ja mam takie e, do powiedzieć info, że...
I
Ja chcę tylko powiedzieć info, że wózek nie był Pestilensem.
Dobra, y, bo tak.
No wiem.
Emlord był moim medykiem. Nie, nie skapnąłem się, kiedy mi tarcza znikła i...
e, to ciało ma, jest, e, mnie transportnęło i to ciało od razu padło, więc ma tak z pięć sekund góra.
Około pięciu sekund ma, masz rację.
Dobra, na dopóki mnie nikt nie spotka,
Bo patrzyłem
No bo od kiedy mnie, e, bo to ciało padło idealnie w tym momencie, co mnie transportnęło,
będę siedział cicho.
Ej, ale w sumie...
a musiałem dobiec do O dwa.
Możemy to w sumie na taski grać, bo jest na siedmiu, więc możemy to
No tak,
A z kim cię tepnęło?
chyba na taski ugrać.
został duch, no.
Z kim cię tepnęło? Z
No właśnie, na duch,
Słabo,
kim cię
no ale mam
słabo.
tepnęło?
nadzieję, no musi on zrobić dodatki.
Kurde.
E, sk- e, mnie tepnęło na outside'a nad komsy, więc nie wiem z kim.
A możemy mnie wywalić, bo ja mam crewmate'a.
Ale...
To super, że masz crewmate'a.
I co to ci przeszkadza w grze?
Dobra, mam jestera.
Nie możesz tasków
No i
No i coś
robić, czy co?
to, że ja nie, że ja nie chcę żyć.
przeszkadza ci to? I ci to ci się, i to ci przeszkadza?
Dobra,
Tak.
E, skip po
dwa taski zostały.
Ja nie chcę żyć.
prostu, bo na taski, bo z tego co wiadomo to duch
Trzeba szybko coś zrobić.
No na taski możemy
Trzeba szybko coś
został
to ugrać raczej.
zrobić.
niezrobionymi taskami.
Trzeba coś szybko zrobić.
Jeżeli przegramy, to tylko z winy ducha po prostu.
Kurde.
No.
Trzeba... Zostało...
Prosekutora mam. Ja, a, a ja, a ja te, te, tego, tego, tego czegoś użyłem.
Mało osób zostało. Dobra, jakby co, to zabiję, zreportuję ciało, a jak ktoś mi będzie prowadził o self-report,
X D.
Fajnie.
strzelę w tego, że jest prosekutorem.
No bardzo fajnie, kurde, nic nie mogę zrobić.
Nic innego mi nie zostało. Dobra. Szybko.
Jedyne co widzę to te, to wołty.
Lecę. Zamknął mi drzwi. Nienawidzę, kiedy robią mi random sabotaże. Wiecie, że to jest... Dobra, szybko. Trzeba coś zrobić. Nie no, oni mi, on mi rob... On jest jakimś trolem walonym. On jest trolem walonym. No nic innego mi nie pozostało. Czekanie tutaj.
Riot, chcesz coś dodać może?
Tak, chcę coś dodać, chcę coś dodać. Ninja zabił na mojej
On jest.
Ninja zabił na mojej...
Ksewex, weź wyjść, bo zabierasz slota osobie.
Właśnie, Wyjdź, wyjdź,
To jest w gierce.
No
wyjdź, Ksewex.
Kurde, ale nie będzie miejsca już dla mnie.
Znaczy, no tak, no bo i, i, i tak by nie było, nie?
Kurde.
Bo generalnie osoba nam z Discorda wywaliła, która jest w grze.
Nie było najprostszego.
Coś ninja masz na swoją obronę?
A ninja.
Napiszcie na czacie gitarze, żeby wbijała. No jak gitara nie wbije, no.
A. A, teraz wychodzi.
wychodzi.
Aha, aha.
Aha, chyba że wychodzi.
To impostor weź się wygłosuj.
Przez to, i teraz przez to zostaje na pięciu, więc musimy kogoś teraz wyrzucić.
Ej, a powiedzieć wam, co jest najlepsze? Kita, e, ej, generalnie gitara brakowało jednego taska.
Aha.
Wybieracie slota dla osoby, która tutaj...
I ale tak komuś zostaje ten task, więc jakby no.
Dobra, jaki z tym ninja leci.
Ej, kruk.
Teraz, no teraz, no i teraz zostało nam pięciu, więc musimy teraz kogoś wyrzucić w tym momencie, więc no.
No to ninja, no to ninja, bo za
Ninja, ninja.
Bo no to już zaczyna, y, nawet się stanie tak, to pewnie ktoś tak stroluje, no, albo nie zdąży, albo nie wiem.
Piszcie na czacie, żeby wbijała. Dwa sloty, są dwa sloty, wpiszcie, żeby wbijała.
E, napisała, że z gry.
No, wychodzi. Ale ona powiedziała, że wychodzi. Znaczy napisała.
No to Xelotl, bo tak.
A czemu ja? Czemu akurat ja?
Bo tak.
Jak został jeden...
Czekaj, został jeden, ale może być jeszcze Killing Neutral, bo Wózek nie był po prostu tym, nie tym Pestilence.
Ale Ninja i strzelał, czyli że został nam tylko jeden
No.
No ninja, no, ninja strzelał, no ninja strzelał.
impostor. A po drugie, a po drugie został nam jeden task.
I ogólnie ja mam pytanie. Jakimi idiotami wy jesteście?
E, nie- nie został koniecznie, zostało-
Powiedziałem swoją rolę.
Mogę dwa zostać, dwa, chyba dwa ewentualnie.
E, nie, bo jest tak, generalnie jednemu duchowi brakuje jednego i Hunterowi trzy.
Nie, nie, nie,
Ale Huntera się nie liczy. Huntera się nie
Huntera się nie liczą. Huntera i Fantoma się nie liczą.
Mam do was pytanie.
Został jeden
Fantoma to na, Fantoma, Fantoma to na pewno się nie liczy zdecydowanie.
Mam do was pytanie. Dobra, chłopaki, ja mam pytanie. Czy możecie mnie od mnie ostrzelić? Mam prosekutora. Użyłem tego czegoś na, na Cyjana.
Nie jestem asasynem, żeby strzelać.
Trudno. Użyłem tego czegoś na Cyjana, jedyne co widzę to to wołt teraz. Nudne to. A taski wszystkie zrobiłem.
No to, ale to w sumie spoko tak naprawdę, bo wtedy możesz tak wyczaić impostora, który będzie skipował.
No kurde, czego co widziałem, to tu każdy skipuje, ty- tylko ja, ja jadę na siebie.
Albo coś. No tylko to no jak są takie specyficzne sytuacje akurat, więc no. Ale nie wiem kto ogólnie może być, <laughs> więc no.
Dobra, dajemy skipa, nie?
Na mnie dawaj.
Więc po prostu- ja sobie
Na mnie.
No dajmy skipa, zostało jedna...
dokończę tego taska, no.
Został ten, został ten.
No i ten task
moja.
Aha.
został, więc no.
Krój Rod J Rudy zagłosował na siebie.
Czekaj, co?
No.
A, a tak. No na pewno na siebie, no dla beki.
Przegra.
Nie dla beki, tylko ja, ja nie chcę żyć.
E, robię teraz szybko.
Ale gitara taska nie wiem.
Ale ono wyszło przecież.
Zabijam, raportuję. Nie mogę Riot Rudego. Wiem, dobra, muszę to ograć. Please. Trzeba zrobić.
Nie, Riot.
Jej, kto był w ogóle?
Nie no, sześć
O, Xelotl.
Ja wróciłem.
sekund! sześć sekund zostało. A, a jeśli chcecie tego więcej, to zostawcie suba.